Witam, dzisiaj Wam pokażę jak od, mój sposób, jak odpowietrzyć laddomat. Odłączyłem sobie wentylator, bo będę kocioł czyścił, żeby nie było go słychać. A więc tak, na zimnym kotle najlepiej tak. Włączamy sobie zasilanie, dajemy prawe pokrętło na zero. Słychać, włączyła się pompa laddomatu. Słychać właśnie, jak coś takiego na zimnym się przelewa. To znaczy, że jest jakieś tam troszkę powietrza. Czyściłem filtry, to zawsze się tam coś dostanie. Dajemy sobie na trzeci bieg. I tutaj na początku na zimnym kotle mamy mały obieg, czyli od kotła zasilania powraca w dół przez laddomat i powraca do kotła. A więc ja zawsze ten staram się tak na szybko zamykam, puszczam, zamykam, puszczam. Słychać zawór zwrotny. No i wtedy automatycznie przechodzi powietrze i tutaj, a najlepiej jeszcze jak jest kocioł rozgrzany, to wtedy tutaj przechodzi na duży obieg, to wtedy tutaj tego nie robimy. Wtedy tutaj jak jest powrót do bufora, wtedy robię tak, otwieram, zamykam, otwieram, zamykam, aż po prostu powietrze mi tutaj przejdzie tu. Tutaj mam odpowietrznik na pionie, później idzie tu w stronę bufora. Tutaj jest wejście na e, grzejniki, na C W. No i tutaj dalej, nie wiem czy będzie widzieć, tam dalej jest i drugi, następny odpowietrznik automatycznie. A później to, co wejdzie w bufor, tam na samym buforze. Bardzo ważną rzeczą jest tutaj takie umiejscowienie rury i tutaj na górze odpowietrznik. Ta rura jest ze spadkiem, że tu jest lekko wyżej po to, żeby te powietrze umożliwić przepływ, bo jak zrobicie poziom albo w tą stronę, tak, to woda się tutaj zatrzymuje, a jak zrobicie tak, to umożliwicie swobodny przepływ powietrza aż tu do góry i żeby trafiło do tego odpowietrznika. A tutaj sobie dołożyłem separator powietrza firmy Flamco i zanieczyszczeń, dlatego że jak na zimnym, to wtedy powietrze idzie tak i idzie w dół, to wtedy wyłapuje mi tutaj ten separator.
Niektórzy sobie zakładają tutaj, tylko że też jest dobrze, tylko że dla mnie jest jeszcze jedna ważna kwestia, przepływ. Jak mamy tutaj założony separator, to on trochę zmniejsza przepływ, a jeśli tutaj mi na tej linii zmniejszy przepływ, to automatycznie zwiększy mi tutaj przepływ na bojlerze. Jedynie tam się zmniejszy troszkę lekko do podmieszania, żeby była temperatura powrotu, ale w moim przypadku nic się z tym nie dzieje, jest wszystko w porządku. Ale choćby nawet jak coś tu zablokowało, to mam większy przepływ nabijania do bufora. Mam nadzieję, że komuś się to mój patent spodoba. Spróbuję coś takiego zrobić. Ja tak używam, próbuję tak robić i robię. I mi się to sprawdza. Ale jak wy to macie, to oczywiście możecie spróbować sami, czy to pomoże wam, czy nie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.